Doszło do wypadnięcia samochodu z drogi i uderzył w drzewo, znalazł się w rowie. W wyniku zdarzenia jedna osoba poniosła śmierć, dwie osoby zostały ranne, jedną zabrało pogotowie, jedną zabrało pogotowie lotnicze, czyli LPR do szpitala.
Czy utrudniona była akcja ratownicza?
Bardzo ciężko było wydobyć osobę znajdującą się w samochodzie, czyli de facto później się okazało, że denata, stan zniszczenia samochodu jest bardzo duży. To jest ważne, tam w środku nie ma, to jest ważne.
Nie wiem, no ja mam jechać, ale...